Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale YouTube'owym. <clears throat> Przepraszam za mój wygląd, mój nos i w ogóle i tak dalej, ale w niedzielę trochę przesadziłem ze słońcem, no i sobie spaliłem skórę. Więc wyglądam jak wyglądam, musi mi to wszystko się zregenerować. Na razie wyglądam dosyć nieciekawie. Ale o co chodzi? Zbliża nam się, mamy już wiosnę, zbliżają się powoli wakacje i tak dalej. I mamy teraz tak zwany długi weekend majowy. Jest to czas, kiedy na przykład jedni odpoczywają, inni na przykład wpadają na pomysł, by skorzystać z pięknej pogody, na przykład zrobić sobie pranie, odświeżyć szafy z ubrań, które siedzą tam przez całą zimę, załóżmy, koszulki, bielizna, skarpetki, etc. w tej zasadzie. No i po prostu i chcą to sobie zmieścić się czasowo czasami w tym weekendzie, żeby to zrobić. Jaką ja mam propozycję? Pranie jak najbardziej jest właściwe, szczególnie biorąc pod uwagę, że aura, jaką tu mamy za oknem, przynajmniej w Krakowie, jest piękna, słoneczna, ale ważne jest właśnie, żeby nasz sprzęcik przetrwał to pranie i żeby potem nam służył jak najdłużej. Na przykład ważne właśnie jest to, żeby nie przesadzić z wsadem, żeby nie pchać wszystkiego na raz, mało dla dobra ubrań, żeby nie mieszać kolorów i też, żeby dla dobra naszych pociech też na przykład nie mieszać ubrań dziecięcych z dorosłymi. Tu są trzy kwestie. Jedna to jest właśnie, jeżeli chodzi o te ubrania dziecięco, więcej dorosłe, to nasz pot, nasze brudy są inne, a dziecięce są wiadomo inne i w tym momencie, tak powiem, może nastąpić przeciążenie, jeżeli chodzi o jakieś infekcje potem i tak dalej, jeżeli będzie jedno z drugim. Zresztą i tak do tego się jeszcze stosuje inne detergenty, jeżeli chodzi o produkowanie osób dorosłych i tak samo inne, jeżeli chodzi o dziecięce. Natomiast jeżeli chodzi o te sprawy związane tutaj z obciążeniami, powiem tak, przerobiłem tematy różne odnośnie serwisu AGD, tutaj sprzętów, które miały sporo lat i te, które miały mniej lat. Te, które były szanowane, były używane rozsądnie, no to miały dużą żywotność, dłuższą. No i w tym momencie wymiana różnych takich części podstawowych skutkowała tym, że sprzęt mógł dalej działać. Natomiast jeżeli ktoś po prostu przesadza z wsadem i, tak powiem, pralka mówiąc brzydko, rąbie po całości, no to w tym momencie, tak powiem, długo to nie uciągnie. Dlatego przestrzegam i bardzo polecam. Jeżeli ktoś chce mieć pralkę tak, żeby ona funkcjonowała jak najdłużej, to proponuję, że tak powiem, nie zarzynać ją, tylko stosować optymalne obciążenie, czyli na kilkakrotne etapy przełożyć sobie odświeżanie całości. Nigdy nie pchać na maksa.
Natomiast gdyby się okazało, że komuś z Was się przyda jakaś sytuacja, zatkania, przytkania, czy amorki do wymiany, coś takiego i będzie potrzebował taką usługę z Krakowa, to chętnie pomożemy. Linki naszej lokalizacji oraz naszych stron internetowych znajdują się na dole w opisie. A ja Was bardzo serdecznie już żegnam. Życzę Wam z całego serca dobrego odpoczynku weekendowego, korzystania z pięknej pogody, jakiś rowerek czy coś. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pamiętajcie, nie przesadzajcie z wsadem, to musi być proporcjonalnie. Dzięki, na razie w takim razie, cześć i dobrego weekendu. Hej, hej.